Obudźcie ducha, wybrańcy. Najniebezpieczniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić wybrańcowi, jest niedocenianie go, ponieważ podczas gdy ty się śmiałeś, on planował swój powrót. Przez lata kpili z ciebie, wyśmiewali twoje marzenia, wątpili w twój potencjał i myśleli, że ich słowa cię złamią, ale oto niezaprzeczalna prawda. Ci, którzy powstają z popiołów ośmieszenia, nie tylko przeżywają, oni dominują. Badania wykazały, że przeciwności losu budują niezrównaną odporność i zgadnij co? Jesteś tego żywym dowodem i bądźmy szczerzy, czy ich kpiny nie były żałosne? Jakby sarkazm był ich supermocą, byliby bezrobotnymi superbohaterami, ale teraz stoły się odwracają, a puenta jest na nich. Myśleli, że wygrali, ale nie wiedzieli, że każda przegrana była cichym budowaniem imperium, którego nigdy nie mogli dotknąć. Zapnij pasy, bo to nie jest zwykły powrót, to rozliczenie. Numer 1. Cicha walka. Nikt nie widział, przez co przeszedłeś, nikt naprawdę nie widział, przez co przeszedłeś, pewni, że mogli zauważyć małe pęknięcia tu i tam, ale nigdy nie zrozumieli ciężaru, który nosiłeś każdego dnia. Świat ma zabawny sposób udawania troski, gdy w głębi duszy większość ludzi po prostu szuka czegoś lub kogoś do wyśmiewania. Śmiali się z twoich zmagań, wydawali osądy, jakby to było ich prawo i odrzucali twój ból, jakby był prawdziwy, nie był prawdziwy. Dlaczego? Ponieważ uznanie go zmusiłoby ich do spojrzenia w głąb siebie, a to jest coś, z czym tchórze nie mogą sobie poradzić. Myśleli, że twoje milczenie jest słabością, widzieli, że stoisz w miejscu i zakładali, że nie idziesz naprzód, ale nie zdawali sobie sprawy, że twój spokój nie był poddaniem się, ale strategią, podczas gdy oni marnowali czas na wytykanie palcami i niszczenie cię. Ty po cichu budowałeś się z powrotem, każda bezsenna noc, każda łza wylana na osobności, każda chwila, w której miałeś ochotę się poddać, wszystko to było częścią transformacji, której nie mogli nawet zacząć pojmować. Ich kpiny były głośne, ale twój wzrost był głośniejszy, nie potrzebował słów, tylko czasu. Śmiali się, gdy cierpiałeś, nieświadomy faktu, że cierpienie może być największym nauczycielem. Myśleli, że cię złamali, ale wszystko, co zrobili, to sprawili, że stałeś się nie do złamania, a kiedy nadejdzie czas, a nadejdzie, zdadzą sobie sprawę, że nie byłeś ofiarą ich gier, byłeś graczem, który przyjął każdą stratę i zamienił ją w wiatr, z którego nigdy się nie otrząsną. Nie widzieli tego wtedy, ale zobaczą to teraz. Osoba, z której kpili, odeszła, a na jej miejscu stoi ktoś, kogo nigdy więcej nie mogą skrzywdzić. Numer 2. Bali się twojego potencjału, więc próbowali cię pogrzebać. Nie kpili z ciebie, ponieważ byłeś słaby, szydzili z ciebie, ponieważ miałeś coś, czego oni nie mieli, coś, co ich głęboko przerażało. Widzieli w tobie iskrę, potencjał, który zagrażał wszystkiemu, co myśleli, że wiedzą o sobie, to nie twoje porażki im.
Przeszkadzały, ale możliwość twojego sukcesu bali się, co się stanie, jeśli zdasz sobie sprawę, jak bardzo jesteś zdolny, więc zrobili jedyną rzecz, którą wiedzieli, jak to zrobić. Zachowywali się tak, jakby ich obelgi i śmiech były nieszkodliwe, jakby po prostu żartowali, ale ta kpina nie była przypadkowa, była wykalkulowana każde słowo, każde spojrzenie, każda lekceważąca połowa była ich sposobem na utrzymanie cię małym, ponieważ prawda jest taka, że ludzie, którzy czują się bezpiecznie w sobie, nie muszą umniejszać innych, ich kpiny były mechanizmem obronnym, tarczą chroniącą ich. Myśleli, że jeśli uda im się przekonać cię do uwierzenia w ich kłamstwa, przestaniesz wierzyć w siebie i może na chwilę im się to udało, może dotarli do twojej głowy i sprawili, że zwątpiłeś we wszystko, na co pracowałeś, ale oto rzecz, na którą nie liczyli, potencjał nie znika tylko dlatego, że ktoś próbuje go zakopać. To, czego najbardziej się obawiali, jest teraz ich potencjałem. Czego najbardziej się obawiali, jest teraz ich rzeczywistością. Potencjał, który wyśmiewali, moc, którą próbowali stłumić, to wszystko wciąż tam jest silniejsze niż kiedykolwiek, a teraz muszą patrzeć, jak stajesz się wszystkim, przed czym próbowali cię powstrzymać. Strach, który doprowadził ich do ataku na ciebie, to nic w porównaniu z żalem, który poczują, gdy zdadzą sobie sprawę, że nie mogli cię powstrzymać. Numer 3. Siła twojego powrotu jest ich najgorszym koszmarem. Twój powrót to nie tylko chwila, to rozliczenie. To jedyna rzecz, której nigdy się nie spodziewali i której najbardziej się obawiali. Podczas gdy byli zajęci wyśmiewaniem cię, odrzucaniem i niedocenianiem, nie zdawali sobie sprawy, że napędzają coś nie do powstrzymania. Każda zniewaga, każde lekceważenie, każda zdrada, nie złamali cię, zbudowali cię, a teraz twój powrót jest nie tylko nieunikniony, ale i nieunikniony. Myśleli, że jesteś skończony, wierzyli w narrację, którą stworzyli na twój temat i świętowali twoją tak zwaną porażkę, jakby była trwała. Nie rozumieli, że prawdziwa siła nie ujawnia się w dobrych czasach, ale wykuwa się w chwilach, gdy jesteś liczony, pozostawiony za sobą i zepchnięty na krawędź, gdzie znalazłeś moc, którą byli zbyt ślepi, aby zobaczyć, że twój powrót nie polega tylko na udowodnieniu im, że się mylili, ale na udowodnieniu sobie, że od początku miałeś rację. Nie potrzebowałeś ich potwierdzenia, ich zgody ani wsparcia. Wszystko, czego potrzebowałeś, to ogień. Nieświadomie rozpalili w tobie ogień, a teraz ten ogień szaleje i nie ma nic, co mogliby zrobić, aby go ugasić. Nie chodzi tylko o wygraną, chodzi o przepisanie historii, którą próbowali o tobie opowiedzieć. Chodzi o pokazanie im i światu, że ich kpiny cię nie zdefiniowały. To twoje milczenie, twoja odporność i twoja odmowa rezygnacji to zrobiły.
Myśleli, że mogą się śmiać i iść dalej, ale teraz będą musieli patrzeć, jak osoba, którą próbowali zniszczyć, staje się wszystkim, czym nigdy nie mogli być. Twój powrót to nie tylko zwycięstwo, to jedyna rzecz, po której nigdy się nie pozbierają, moment, w którym zdadzą sobie sprawę, że przez cały czas byli bezsilni, by cię powstrzymać. Numer 4. Ich kpiny były oznaką słabości, a nie siły. Kpina jest często źle rozumiana. Kiedy się z ciebie śmiali, to nie dlatego, że byłeś poniżej ich poziomu, to dlatego, że onieśmielałeś ich w sposób, którego nie potrafili wyrazić. Ludzie nie marnują energii na wyśmiewanie czegoś, co ich nie obchodzi, ich śmiech nie był siłą. To był strach przebrany za pewność siebie. Widzieli w tobie coś, co przypominało im wszystko, czego im brakowało, a ich jedyną obroną był atak. Nie śmiali się dlatego, że ci się nie udało. Śmiali się, ponieważ nie mogli znieść myśli, że ci się uda. Łatwiej jest żartować z kogoś, niż stawić czoła własnym niedoskonałościom. Kpiąc z ciebie, próbowali przekonać siebie i wszystkich innych, że nie stanowisz zagrożenia, ale w głębi duszy znali prawdę. Dlatego ich śmiech był tak głośny i nieustępliwy. Była to desperacka próba zagłuszenia własnej niepewności. Ironia polega na tym, że ich kpiny wcale nie dotyczyły ciebie, ale ich samych, a każda obelga, każdy lekceważący komentarz był projekcją ich własnych lęków na ciebie. Byli przerażeni tym, co reprezentowałeś, potencjalną odpornością i odmową dopasowania się do pudełka, do którego próbowali cię wepchnąć, ale ich kpiny mają okres przydatności do spożycia i wygasły. Podczas gdy oni marnowali czas na niszczenie ciebie, ty budowałeś siebie i teraz ta sama osoba, z której się śmiali, jest tą, z którą będą musieli się liczyć. Ich śmiech nigdy nie był siłą, był maską, którą nosili, aby ukryć swoją słabość, a teraz ta maska kruszy się i prawda jest oczywista dla wszystkich, aby zobaczyć, że nigdy nie byłeś słabym, byli numerem 5 każdy kamień, którym rzucali, budował twoją fortecę każda obelga, którą na ciebie rzucali, każda zdrada, o której myśleli, że cię zniszczy i każda chwila, w której z ciebie kpili, to nie była broń, to były cegły, jedna po drugiej rzucali nimi, spodziewając się, że cię zburzą, ale tak naprawdę dali ci surowce do zbudowania czegoś większego, niż kiedykolwiek mogli sobie wyobrazić. Myśleli, że cię łamę, ale każdy atak tylko popychał cię do kopania głębiej, każda rana nauczyła cię, jak leczyć, każda zdrada zmusiła cię do polegania na własnej sile, a każda zniewaga nauczyła cię, jak wyciszyć hałas i skupić się na tym, co naprawdę ważne. Nie zdając sobie z tego sprawy, kształtowali cię na kogoś niepowstrzymanego. Ich kpiny nie były tylko hałasem, to było wyzwanie, które przyjąłeś.
Nawet jeśli nie zdawali sobie z tego sprawy, przyjąłeś ich śmiech, ich wątpliwości i ich próby umniejszenia cię i zamieniłeś je w paliwo. Tam, gdzie inni mogliby się załamać, ty stałeś na swoim miejscu i powoli, ale pewnie, te kamienie, którymi rzucali, stały się murami fortecy, której nigdy nie będą w stanie naruszyć. Piękne jest to, że nie zrozumieją, co zrobili, dopóki nie będzie za późno. Zobaczą fortecę, którą zbudowałeś, stojącą wysoko i niewzruszoną, i zdadzą sobie sprawę, że każdy kamień, który rzucili w złości, został użyty do stworzenia czegoś wspaniałego. Forteca, którą próbowali zniszczyć, nigdy nie była ich do zburzenia, to ty ją zbudowałeś. Teraz będą musieli żyć z rzeczywistością, którą stworzyli. Znienawidzona osoba, którą próbowali złamać, stała się niezniszczalna, a każdy kamień, który rzucili w nienawiści, stoi teraz jako pomnik twojej odporności, siły i odmowy poddania się. Numer 6. Nieuchronne rozliczenie. Sprawiedliwość nie zawsze jest głośna, ale jest nie do powstrzymania. Sprawiedliwość nie zawsze się ogłasza, nie musi. Działa w ciszy, cierpliwie tkając nici konsekwencji, podczas gdy ci, którzy myśleli, że uciekli, kontynuują nieświadomi, że wierzyli, że uszło im to na sucho. Kłamstwa, okrucieństwo, zdrady, śmiali się z twojego bólu i odeszli, myśląc, że rozdział został zamknięty, ale sprawiedliwość ma sposób na znalezienie swojego momentu, a kiedy nadejdzie, jest nieubłagana. Karma to nie tylko pocieszająca idea. To siła, która nie chybia. Nie chodzi o natychmiastową zemstę lub dramatyczną zemstę, ale o równowagę. Krzywda, którą wyrządzili, blizny, które na tobie zostawili, wszystko to trafia do księgi życia i chociaż mogli być zadowoleni ze swoich krótkotrwałych zwycięstw, życie ma sposób na wyrównanie wagi. Może nie nadejść wtedy, gdy się tego spodziewasz, ale kiedy to nastąpi, jest precyzyjne i druzgocące. Piękno tego rozliczenia polega na tym, że nie wymaga ono twojej interwencji. Nie musisz zniżać się do ich poziomu ani szukać zemsty. Życie już się tym zajęło. Energia, którą włożyli w zranienie cię, wraca do nich, gdy najmniej się tego spodziewają. Myśleli, że są wolni, ale cena ich okrucieństwa zawsze czekała na pełną zapłatę, a kiedy to się stanie, nie będziesz musiał mówić ani słowa. Wszechświat nie potrzebuje publiczności, by wymierzyć sprawiedliwość. Rozliczenie przychodzi po cichu, ale z mocą, a oni poczują to w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażali. Nie chodzi o oglądanie ich cierpienia, chodzi o świadomość, że równowaga zawsze powraca. Myśleli, że wygrali, ale życie nigdy nie zapomina, a sprawiedliwość nigdy nie omija.
Numer 7. Twoje istnienie obnaża ich kłamstwa. Spędzili tak wiele czasu, próbując cię zdefiniować, przekręcając prawdę, aby pasowała do ich wersji tego, kim byłeś. Rozpowszechniali kłamstwa, przedstawiając cię jako słabego, niezdolnego lub niezasługującego na to, mając nadzieję, że świat uwierzy w ich historię. Ale oto jesteś, wciąż stoisz, prosperujesz i udowadniasz im, że się mylą z każdym oddechem. Nie mogą uciec od dowodu, że ich kłamstwa były niczym innym jak desperackimi próbami kontrolowania narracji, której nigdy nie mieli prawa pisać. Myśleli, że jeśli będą mówić wystarczająco głośno, ludzie będą ich słuchać. Myśleli, że jeśli wyśmieją cię wystarczająco, znikniesz w tle. Ale zabawną rzeczą w kłamstwach jest to, że rozpadają się pod ciężarem rzeczywistości. Nie tylko przetrwałeś ich próby wymazania cię, wzniosłeś się wyżej. Pojawiłeś się ponownie i ponownie, a teraz sama twoja obecność podważa każdy fałsz, który próbowali sprzedać. Nie musisz nawet nic mówić, twoje działania, twój rozwój, twój sukces mówią głośniej niż ich słowa. Im bardziej się rozwijasz, tym bardziej widoczne są pęknięcia w ich historiach. Mówili, że ci się nie uda, a jednak jesteś tutaj, udowadniając, że ich słowa nigdy nie dotyczyły ciebie, dotyczyły ich własnych lęków. Ich kłamstwa zależały od twojego milczenia, ale twoje istnienie jest głośniejsze niż cokolwiek, co mogli sobie wyobrazić. Każdy krok, który robisz, każdy kamień, do którego docierasz, przypomina, że zawiedli, a co najlepsze, nie potrzebowałeś zemsty. Wszystko, co musiałeś zrobić, to iść dalej, ponieważ prawda ma sposób na prześwitywanie, a teraz ich kłamstwa są tak samo nieistotne, jak ludzie, którzy je powiedzieli. Jesteś żywym dowodem na to, że nigdy nie mieli mocy, by cię zdefiniować. Numer 8. Przebaczenie. Oni na to nie zasługują, ale ty zasługujesz na spokój. Przebaczenie jest jedną z najtrudniejszych rzeczy, z którymi trzeba się zmierzyć, zwłaszcza gdy ludzie, którzy cię skrzywdzili, nie zasługują na to. Bądźmy szczerzy, zranili cię, wyśmiewali, zdradzili i prawdopodobnie nigdy nawet nie przeprosili. Nie zasługują na twoje przebaczenie i prawdopodobnie nigdy nie zasłużą, ale w przebaczeniu nie chodzi o nich. Chodzi o to, że dźwigasz ciężar ich czynów, odtwarzasz ich okrucieństwo, pozwalając, by ich słowa odbijały się echem w twoim umyśle. To ciężar, którego nie powinieneś dźwigać. Przebaczenie nie oznacza usprawiedliwiania tego, co zrobili, ani udawania, że to się nie wydarzyło. Nie oznacza wpuszczenia ich z powrotem do swojego życia ani dania im wolnej ręki. Oznacza odmowę pozwolenia, by ich działania dłużej cię kontrolowały. Kiedy trzymasz się gniewu, jesteś do niego przywiązany. To jak ciągnięcie za sobą łańcuchów, które tylko ty możesz zerwać. Odpuszczenie nie zwalnia ich z haczyka. Pozwala ci uwolnić się od niekończącego się cyklu goryczy i urazy, który utrzymuje ich przy życiu w twojej głowie, a oto kicker. Ich karma nie jest twoją odpowiedzialnością.
Życie ma sposób na zrównoważenie wagi i niezależnie od tego, czy to widzisz, czy nie, ich działania ich dogonią. Twoim zadaniem nie jest ukaranie ich, ale uzdrowienie siebie. Wybaczaj nie dlatego, że na to zasłużyli, ale dlatego, że zasługujesz na spokój. Nie mogą dłużej zajmować twojego umysłu, nie mogą dłużej kształtować twojej przyszłości ani dyktować twoich emocji. Wybaczenie im jest twoim sposobem na powiedzenie, że już mnie nie kontrolujesz. Nie chodzi o zapomnienie, chodzi o odzyskanie swojej mocy, a kiedy to zrobisz, zdasz sobie sprawę, że pokój był ostateczną zemstą przez cały czas. Numer 9. Wszechświat nagradza odporność, a nie oszustwo. Myśleli, że mogą wygrać, grając w krótką grę, kpiąc, knując i niszcząc cię, aby poczuć się lepiej. Rozwijali się dzięki natychmiastowej gratyfikacji, myśląc, że sukces polega na osiągnięciu przewagi za pomocą wszelkich niezbędnych środków, nawet jeśli oznaczało to kłamstwo, zdradę lub wykorzystywanie innych. Wierzyli, że świat nagrodzi ich za spryt, zdolność do manipulacji i oszukiwania, ale oto prawda, wszechświat nie nagradza dróg na skróty. Nie honoruje oszustwa, nagradza odporność. Nagradza tych, którzy pozostają wierni sobie, nawet gdy jest to trudne. Grałeś w długą grę nie dlatego, że było to łatwe, ale dlatego, że wiedziałeś, że to jedyny sposób, aby naprawdę wygrać. Nie zszedłeś na złą drogę, nie poniżałeś innych, by podnieść siebie na duchu. Pozostałeś autentyczny, uziemiony i kontynuowałeś, nawet gdy świat wydawał się być przeciwko tobie. Za każdym razem, gdy spotykały cię niepowodzenia, za każdym razem, gdy cię powalały, podnosiłeś się silniejszy. Zbudowałeś swój sukces na fundamencie charakteru, a nie manipulacji. Wszechświat nie zapomina, kto pozostał wierny, gdy ścieżka była trudna, pamięta, kto zachował swoją uczciwość, gdy wszyscy inni byli gotowi sprzedać swoją dla ulotnej wygranej. Być może nie widziałeś natychmiastowych nagród, ale to nie znaczy, że twój czas nie nadejdzie. Prawdziwe zwycięstwo nie jest tym, które dzieje się z dnia na dzień, ale tym, które ma miejsce. Gdy twoja odporność przetrwała próbę czasu, gdy twoja autentyczność przetrwała próbę czasu. Kiedy twoja autentyczność przetrwa każdą fałszywą obietnicę, którą złożyli, a kiedy nadejdzie to zwycięstwo, będzie niezaprzeczalne, ponieważ wszechświat nie nagradza tych, którzy wybierają łatwe wyjście, nagradza tych, którzy wytrzymują, którzy powstają i pozostają wierni temu, kim są, a ostatecznie to jedyna gra, w którą warto grać. Numer 10. Wyśmiewali cię, aby odwrócić uwagę od własnych niepowodzeń.
Każda obelga wymierzona w ciebie nie była tylko atakiem. Było to wyznanie, głośna, desperacka próba odwrócenia uwagi od własnych niepewności i niepowodzeń. Im bardziej szydzili, tym bardziej oczywiste stawało się, że nie skupiali się na tobie, byli przerażeni konfrontacją z samym sobą, ich krytyka nigdy nie dotyczyła twoich niedociągnięć, ale ich własnych, nie mogli znieść faktu, że walczyli, że nie osiągnęli tego, co obiecali sobie lub światu, więc skierowali swoją frustrację na zewnątrz, rzutując własne wady na ciebie, mając nadzieję, że poprzez zniszczenie ciebie to klasyczny mechanizm obronny, gdy nie możesz naprawić własnych problemów. Obrzucasz innych błotem, by poczuć się lepiej, ale im głośniej szydzili, tym wyraźniejsze stawało się, że ich ataki nie były dowodem na twoją porażkę, ale na ich strach, nie potrafili poradzić sobie z odbiciem własnej nieadekwatności, wpatrując się w siebie, zamiast stawić czoła swoim błędom i pracować nad sobą, postanowili odwrócić uwagę, używając ciebie jako odwrócenia uwagi. W ich oczach wyśmiewanie się z ciebie było sposobem na ukrycie własnego braku postępów. Uczynili z ciebie czarny charakter w swojej historii, ponieważ było to łatwiejsze niż spojrzenie w lustro i zmierzenie się z własnymi błędami, ale wiesz co? Za każdym razem, gdy cię obrażali, ujawniali tylko więcej o sobie. Ich kpiny nie definiowały ciebie, ale obnażały ich. Myśleli, że czynią cię małym, ale wszystko, co zrobili, to pokazanie światu, jak wielki był ich strach. Numer 11. Twój wzrost będzie początkowo cichy, aż stanie się nie do rozpoznania. Odkupienie nie wymaga głośnego wejścia, nie wymaga oklasków ani pochwał. Jest budowane cicho i stabilnie, jeden mały krok na raz, podczas gdy inni mogli oczekiwać, że się rozpadniesz lub, co gorsza, znikniesz. W nicość po cichu wykonywałeś pracę, cegła po cegle, kładąc podwaliny pod coś nie do zatrzymania. Świat może początkowo nie zauważać zwycięstw, które osiągasz w ciszy, wzrostu, którego nie widzą, nie trafiają na pierwsze strony gazet, ale oto najpotężniejsze transformacje mają miejsce, gdy nikt nie patrzy, nie ścigasz się, aby udowodnić coś komukolwiek, jesteś w podróży, aby udowodnić coś sobie. A kiedy nadejdzie czas, gdy świat w końcu to zauważy, nie usłyszą twojego zwycięstwa, usłyszą twoją ciszę, która jest echem całej pracy, wszystkich poświęceń, wszystkich momentów, w których mogłeś zrezygnować, ale tego nie zrobiłeś. Sukces nadejdzie, ale nie będzie to eksplozja, ale cicha siła osoby, która nie pozwoliła na hałas. Którzy nie pozwolili, aby hałas innych zagłuszył ich cel, zobaczą to w konsekwencji twoich działań, w sposobie, w jaki pojawiasz się dzień po dniu, budując to, co uważali za niemożliwe, śmiali się, wątpili, patrzyli w inną stronę, myśląc, że wygrali, ale nie widzieli, że twój wzrost nigdy nie miał być głośny, miał być nieunikniony, a kiedy w końcu przyciągnie ich uwagę, Nie będą musieli mówić ani słowa, twój sukces będzie mówił sam za siebie i w tym momencie zdadzą sobie sprawę, że twoje milczenie było najpotężniejszym stwierdzeniem numer 12. Największą zemstą jest stanie się nietykalnym, prawda? Zemsta nie polega na zniżaniu się do ich poziomu, szukając jakiejś formy drobnego odwetu. Nie chodzi o to, by sprawić, by cierpieli tak, jak oni sprawili, że cierpiałeś. Największą zemstą jest wzniesienie się tak wysoko, stając się tak nietykalnym, że nie mogą cię już nawet dotknąć, próbowali cię złamać, zmiażdżyć twojego ducha i zredukować cię do czegoś małego i nieistotnego. Ale próbując cię zniszczyć, nieświadomie postawili cię na ścieżce do czegoś większego, podczas gdy oni czekali na twój upadek. Ty po cichu budowałeś swoje dziedzictwo, każda zniewaga, każda zdrada tylko dodawała paliwa do twojego ognia i zamiast być pochłoniętym przez ich nienawiść, zamieniłeś ją w coś wspaniałego. Chcieli, żebyś pozostał na dole, żebyś wpadł w ich pułapkę gniewu i goryczy. Ale ty to przejrzałeś, nie marnowałeś czasu, próbując sprawić, by poczuli ból, przez który cię przepuścili. Zamiast tego skupiłeś się na uczynieniu siebie tak niezwykłym, tak niepowstrzymanym, że nie mogli nawet się zbliżyć. Teraz obserwują cię z daleka, nie mogąc dotknąć tego, czym się stałeś, pozostaje im tylko gorzki smak ich własnych niepowodzeń, podczas gdy ty żyjesz życiem, które już nawet nie potwierdza ich istnienia. Największa zemsta wcale nie polega na zemście. Chodzi o to, by stać się tak potężnym, tak niezachwianym, że już nigdy nie będą mieli szansy cię skrzywdzić. A ostatecznie ich porażka nie jest tylko chwilą zemsty. To twój wzrost, twój sukces, twoja zdolność do wyjścia poza ich zasięg i pozostawienia im jedynie słabego wspomnienia osoby, którą kiedyś próbowali złamać. W końcu ich kpiny, ich okrucieństwo, ich próby złamania cię, nic z tego nie ma znaczenia. To, co naprawdę ma znaczenie, to sposób, w jaki wznosisz się ponad to, jak zamieniasz ich negatywność w paliwo dla własnej wielkości. Każda obelga, którą na ciebie rzucili, stała się kamieniem milowym. Każda zdrada była lekcją odporności. Myśleli, że mogą cię wymazać, uciszyć, sprawić, że będziesz mały, ale nie zdawali sobie sprawy, że nigdy nie miałeś być ograniczony przez ich nienawiść lub ograniczony przez ich wąskie spojrzenie na ciebie. Wszechświat ma sposób na nagradzanie tych, którzy nie chcą zostać pokonani, tych, którzy stoją wysoko, nawet gdy świat każe im upaść. Twój wzrost nie będzie naznaczony ich aprobatą lub żalem. Będzie to cicha, niepowstrzymana siła, świadectwo twojej siły, autentyczności i odmowy pozwolenia komukolwiek innemu dyktować twoją wartość. Mogą z ciebie kpić, mogą cię zdradzić, ale nigdy nie odbiorą ci twojej mocy. Największą zemstą nie jest zburzenie ich, ale stanie się nietykalnym, stanie się tak niezwykłym, że nie mogą pomóc, ale patrzą z boku, jak żyjesz życiem, o którym myśleli, że nigdy nie będziesz miał.
Twój sukces będzie twoim oświadczeniem, a gdy będziesz kontynuował wznoszenie się, zdasz sobie sprawę, że największym zwycięstwem ze wszystkich jest nie tylko udowodnienie, że się mylili, ale uświadomienie sobie, że nie potrzebowałeś ich walidacji w pierwszej kolejności, jedyną rzeczą, której kiedykolwiek potrzebowałeś, było pozostanie wiernym sobie. A robiąc to, stworzyłeś życie, które będzie echo długo po tym, jak znikną w tle, stałeś się legendą, a oni są tylko częścią twojej historii. Jeśli znalazłeś siłę, inspirację lub nawet iskrę w tych słowach, upewnij się, że nie przegapisz tego, co będzie dalej, naciśnij przycisk subskrypcji i dołącz do tej podróży wzrostu odporności i niepowstrzymanego sukcesu. Ponieważ historia nie kończy się tutaj, dopiero się zaczyna i nie będziesz chciał przegapić ani chwili. Subskrybuj teraz i rozwijajmy się. Razem.